Jak stracić pieniądze przy pomocy LinkedIn Ads? W dzisiejszym wideo opowiem Ci o tym, jakiej reklamy nie robić na LinkedIn, jeżeli już w ogóle chcesz ją robić. To nie ta, którą pokażę. Pokażę dwa powody, dla których według mnie ta reklama nie ma szansy się opłacać i jeden sposób, jak to zrobić inaczej, żeby pozyskiwać klientów przez LinkedIn. Dzisiaj rano do mojej skrzynki odbiorczej wpadła taka oto reklama w formie prywatnej wiadomości. I w pierwszym odruchu chciałem ją skasować, natomiast później pomyślałem sobie, nie, napiszę do pana Krzysztofa, odezwę się i, yy, i zwrócę mu uwagę właśnie na to, co zaobserwowałem. No i jak się okazało, nie jestem w stanie w żaden sposób skontaktować się z nadawcą reklamy. Czyli wyobraź sobie taką sytuację. Dostajesz prywatną wiadomość od kogoś i nie jesteś w stanie na nią odpowiedzieć. LinkedIn wkłada te reklamy do naszych skrzynek odbiorczych, ten konkretny format, no więc naturalną odpowiedzią na tą wiadomość jest po prostu napisać do autora i yy, yy, zrobić to, o co prosi, bo piszę tutaj serdecznie, zapraszam do obserwacji mojej działalności fotograficznej. Super! Chciałbym to zrobić, chciałbym wesprzeć Krzysztofa i skomentować jego post albo dowiedzieć się więcej. Mogę tu oczywiście wejść na stronę klikając w ten link, ale nie jestem w stanie skontaktować się z osobą, która stoi za tą reklamą. Pomyślałem sobie, no dobrze, wobec tego skontaktuję się z Krzysztofem i powiem mu, słuchaj, nie wiem, czy masz świadomość, jak ta reklama wygląda w skrzynkach twoich potencjalnych klientów, bo być może należałoby zmienić ten format albo podejść do tego jakoś inaczej. I co się okazuje? Ten profil, który tutaj się wyświetla, również nie jest klikalny, czyli nie jestem w stanie, zanim do Krzysztofa napiszę wiadomość, nie jestem w stanie zaprosić go do moich znajomych, bo wtedy moglibyśmy już jako znajomi w tej, powiedzmy, prywatnej skrzynce normalnie sobie czatować. Nie jest to możliwe. Więc wydaje mi się, że ta reklama po prostu będzie miała bardzo niską skuteczność, bo w momencie, kiedy osoby zainteresowane klikną w ten guzik i wejdą na jego stronę, to LinkedIn oczywiście to te kliknięcia zarejestruje, natomiast jeżeli tam nie wykonają żadnej odpowiedniej akcji, czyli nie nawiążą kontaktu, jakoś nie zareagują, no to to będą takie, taki ruch stracony. Te zainteresowania nie zamienią się w lidy, czyli nie, Krzysztof nie nawiąże z nimi kontaktu, nie będzie żadnego śladu, żeby z tymi osobami dalej rozmawiać. I to jest po prostu strata wielkiej okazji. I teraz co można zrobić zamiast takiej reklamy? W sytuacji, kiedy napiszesz post i opublikujesz, normalny, organiczny post, nie mówię tutaj o reklamie, czyli zrobisz to, do czego te platformy społecznościowe służą, podzielisz się jakąś swoją treścią z odbiorcami, to w każdym momencie, gdy ktoś odpowie, zostawi jakiś komentarz albo napisze do ciebie wiadomość prywatną, jeżeli jesteście znajomymi, to możecie dalej dyskutować. I to znacznie ułatwia taki kontakt, który później ma prowadzić do podjęcia współpracy. W sytuacji, kiedy pod Twoim postem znajdzie się komentarz od osoby, która nie jest Twoim znajomym, to wtedy możesz kliknąć w profil tej osoby, zaprosić ją do kontaktu, możesz nawet pod tym komentarzem odpisać, że dziękuję za komentarz, zapraszam Cię do kontaktu, żeby ta osoba wiedziała, żeby wypatrywać tego zaproszenia na swoim profilu i potem, kiedy jesteście znajomymi, możecie tutaj normalnie rozmawiać. Natomiast ta reklama tego nie umożliwia i to powoduje, że w mojej ocenie po prostu nie będzie skuteczna i szkoda tracić na nią pieniądze. O tym, w jaki sposób pisać takie posty, które przyciągają idealnych klientów, nagrałem oddzielne wideo, możesz zobaczyć je tutaj. Zapraszam i e, oszczędzaj swoje pieniądze.